Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Myślę, że mieliście podobne doświadczenia jak ja. Też pewnie był u Was przymrozek. U nas dzisiaj w nocy było, myślę, około minus jeden. Miałam plan na trochę inne wideo, chciałam nagrać wnętrze, ale jeszcze wyłączyć dodatkowo u nas po raz kolejny w tym tygodniu prąd. Także dzisiaj pokażę Wam, jak ogród wygląda, pokażę Wam, jak wyglądają dalie i co zrobić z roślinami, które wyglądają bardzo kiepsko po przymrozku. Zapraszam na ten odcinek. Cały ten tydzień spędziłam w ogrodzie, była fantastyczna pogoda, przepiękne, przepiękne słońce, do tego bardzo wysokie temperatury, więc uwijałam się po prostu, słuchajcie, jak szalona, żeby zrobić jak najwięcej. I, i udało mi się naprawdę popchnąć mnóstwo prac, mnóstwo wykopałam bylin, podzieliłam, ale przymrozek to nie jest koniec naszych prac, on będzie nam się zdarzał teraz wielokrotnie, pewnie w najbliższych tygodniach i miesiącach. Dopóki ziemia nie jest zmrożona na kamień, to w ogrodzie cały czas możemy działać. Cały czas dostaję mnóstwo wiadomości, w szczególności od początkujących ogrodników i ogrodniczek, które pytają się: ojej, już teraz chyba za późno cokolwiek robić. Słuchajcie, zdecydowanie nie jest za późno w ogrodzie, możemy działać do czasu, aż właśnie ziemia będzie zmrożona na kamień. Jeżeli chodzi o przesadzanie, dzielenie bylin, przesadzanie roślin, to spokojnie możecie to robić. Oczywiście teraz taka końcówka października jest najlepsza, jest lepsza nawet niż pewnie grudzień, jeżeli chodzi o przesadzanie na przykład roślin czy dzielenie bylin, dlatego że one będą miały więcej czasu na to, żeby się ukorzenić. Ale jeżeli macie jakieś rośliny z donic czy z gołym korzeniem, to spokojnie, naprawdę zdarzało mi się w listopadzie, zdarzało mi się w grudniu je sadzić i bez problemu przetrwały i pięknie do tej pory rosną w ogrodzie. Chciałam tylko tym wszystkim takim trochę zestresowanym tym e, sadzeniem roślin tak późno w sezonie, dla mnie to jest jakby sezon e, idealny, powiedzieć, że nie ma chyba nic gorszego, jak ktoś się pyta, mam roślinę w doniczce, czy jeszcze mogę ją posadzić, czy czekać do wiosny. Wyobraźcie sobie, że macie roślinę w tej małej doniczce, czy nie będzie jej lepiej w ziemi, gdzie ona będzie zakopała, zakopana i będzie miała dużo więcej tej ziemi wokół, ona dużo lepiej przetrwa zimę, także jeżeli cokolwiek jeszcze macie w doniczkach i chcecie wkopać, należy to teraz zrobić. Nie trzymamy roślin w doniczkach, nie wnosimy roślin, które normalnie rosną w ogrodach, do domów, bo też takie wiadomości dostaję, że ktoś mówi, mam różę w doniczce, już chyba za późno, ja ją zaniosę do domu. To nie ma nic gorszego niż wstawić tę roślinę do ciepła, To jest roślina, która ma być w ogrodzie, to nie jest roślina domowa, także spokojnie sadzimy, nie stresujemy się. Te lekkie przymrozki czy mrozy, te rośliny są do tego dostosowane, także nie stresujcie się, działamy w ogrodzie póki się da, po prostu zakładamy <laughs> parę warstw, tak jak ja dzisiaj, żeby było nam ciepło, rękawiczki, ciepłe skarpetki, czapki przede wszystkim, ja to zaraz się rozkładam na zatoki, jak czapki nie założę i spokojnie można działać. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak fantastycznie wygląda mój winobluszcz, zanim spadną liście, bo on też tak reaguje na te minusowe temperatury, że te liście bardzo często szybko spadają. Mój winobluszcz jest takim typem, który bardzo późno się wybarwia i on potrzebuje bardzo dużo dni bez przymrozków w październiku, bardzo dużo słonecznych, ciepłych dni i wtedy ten kolor jest przepiękny. On jest taki bordowy, lekko pod, podchodzący w czerwień. Wygląda w tym roku fantastycznie, to jest chyba najlepszy rok dla niego. Bardzo często zdarzało mi się, że przymrozek przychodził szybko, liście były takie ciemnozielone, żadnego interesującego koloru, a w tym roku cieszy mnie niesamowicie. Te winobluszcze, które przebarwiają się jako pierwsze, one już wszystkie liście straciły, a on w takim, wiecie, taki jest aż napuszony w tych swoich kolorach. Także codziennie obserwuję na Instagramie, jak mnie obserwujecie, to wiecie, że ja w kółko go pokazuję, bo tak jestem w tym roku nim zachwycona. Tutaj na tarasie rośliny są bardzo blisko domu. To oznacza, że jest trochę cieplej, są wyżej, a przymrozek bardzo często idzie przy ziemi. I jak możecie zobaczyć, supertunie, które są w donicach, bardzo dobrze zareagowały. Mam takie spostrzeżenia, że supertunie i milion bellsy bardzo często minus jeden nie robi im ogromnej krzywdy. I one jeszcze, jeżeli ten, bo tak nasza prognoza pokazuje, że w przyszłym tygodniu będzie cieplej i w nocy będzie około czterech, nawet dziewięciu stopni. Także tutaj może jeszcze tą supertunią będę się cieszyć. Supertunie, które były w małych doniczkach, one wyglądały coraz gorzej. Znów męczył je mączlik chyba to był, także już je usunęłam, bo wyglądały, naprawdę nie było tam już na co patrzeć, także zostały usunięte i są sobie w kompoście. Natomiast reszta roślin tutaj akurat wygląda bardzo fajnie. Ja opowiadałam Wam o tym, że kiedyś udało mi się przezimować supertunię. Przez przypadek w grudniu zauważyłam, że jedna z supertunii w gruncie, o której zapomniałam, ciągle miała zielone liście. Wykopałam ją z ziemi, ścięłam jej pędy i trzymałam ją w szklarni. I ona, słuchajcie, kwitła mi w kolejnym roku. Także jeżeli macie jakieś takie świetnie wyglądające supertunie, bo to jest bardzo istotne, żeby to była zdrowa roślina i nie będziemy mieć mrozów w stylu, wiecie, minus, po, poniżej minus pięciu, może się udać, że Wam przetrwa do przyszłego sezonu. Do Dali Was prowadziłam, jak zwykle zatrzymało mnie <laughs> dziesięć tysięcy innych rzeczy. Tak sobie tutaj zaglądam do moich róż, które są w donicach i widzę, że tylko lekko płatki są przypalone, co oznacza, że ten nasz przymrozek był naprawdę leciuteńki. Także jestem bardzo ciekawa, bo ja jeszcze przy daliach nie byłam, tylko widziałam z okna, że niektóre liście są takie leciutko zważone, także zaraz, zaraz ocenimy, <laughs> jakie są te uszkodzenia i czy jest jeszcze szansa na to, że jakieś kwiaty mogą kwitnąć. A tu w końcu zaczęły kwitnąć marcinki, ale jeszcze nie wszystkie rozkwitły. One w tym roku wyjątkowo długo zbierały się do tego, ale jest taka fantastyczna fioletowa kula, typowo jesienna, dlatego zawsze polecam Wam takie rośliny wprowadzić, bo w tym okresie, kiedy ogród już tak wygląda dużo mniej, nie wiem, świeżo, to one są, słuchajcie, liście idealnie zielone, kwiaty po prostu jakby dopiero co wyszły z ziemi, coś pięknego. Sytuacja z daliami też jest pomieszana. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kafę, to one ewidentnie dostały y, przymrozkiem. Tu możecie zobaczyć, ja nawet urwę taki kawałek liścia. To już jest liść, który już się nie podniesie. Tutaj widać, że doszło jednak do zmian mrozowych. <laughs> Dalia obok ma się świetnie. Także chyba niektóre odmiany mogą być nieco bardziej wrażliwe. Ten przymrozek na pewno był bardzo, bardzo delikatny, bo nawet jak patrzę, słuchajcie, na te kwiaty, to naprawdę nie jest źle. Cóż zrobić, jeżeli tak wyglądają dalie? One Wam się tak specyficznie położą, kwiaty będą takie, wiecie, to, to już nic z tego niestety nie będzie. Wtedy z daliami robimy tak, że ścinamy im pędy mniej więcej od ziemi około jakieś dziesięć do piętnastu centymetrów. Takie, żeby nam rurki tylko zostały. Dalie możemy na tym etapie wykopać, ale dostałam od Was sporo takich wiadomości, tak jakbyście się bali, że kolejny przymrozek Wasze dalie zabije. Tak nie jest, to, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli dalia zostanie w ziemi przez długi okres czasu i będzie mróz, ciepło, mróz, ciepło, może kiedyś widzieliście, jak wygląda ziemniak, który się zamrozi. On potem się robi taki glutowaty. Dokładnie to samo stanie się z naszą karpą dalii. Także nie musicie się jakoś nie wiadomo jak spieszyć. Ta, ta karpa pod spodem, ona sobie spokojnie poradzi przez kilka przymrozków i nic złego nie będzie się działo. Natomiast przez całą zimę po prostu Wam wygnije. Chociaż zdarzyły mi się takie dalie, które przetrwały, także to te-, też może się to zdarzyć, jeżeli ziemia jest świetnie zdrenowana. Co robić z daliami? Czy należy je wykopać od razu i włożyć do skrzynek? Ja zdecydowanie tak nie robię, dlatego że w tych pędach, w szczególności po przymrozku, jest bardzo dużo wilgoci. I jeżeli zostawicie te zielone pędy, tak jak one są teraz, byście chcieli wsadzić do skrzynek, może być taka tendencja, że ta wilgoć wejdzie nam w te nasze karpy i one mogą nam potem wygnić. Dlatego ja robię tak, że po przymrozku, kiedy mam czas, tak naprawdę te dalie wykopuję. Zdarzało mi się tydzień, dwa tygodnie po tym, jak był przymrozek, ścinam najczęściej te pędy i po prostu pakuję je do kompostu. Dalie następnie wykopuję po prostu widłami, podkopuję tak, żeby jak najmniej uszkodzić tych kiełbasek, które są w karpie. I robię tak, że te ścięte pędy odwracam do góry nogami w szklarni, tak żeby ta cała wilgoć z pędów spłynęła nam nie do karpy, tylko w drugą stronę. One mają się zeschnąć, obeschnąć te pędy i wtedy dopiero będę przystępować do wkładania ich do skrzynek. Ten element wydaje mi się, że jest bardzo istotny. Z przechowywaniem karpy jest tak, że zależy nam na tym, żeby ona z jednej strony nie była zbyt wilgotna i żeby nam nie wygniła, a z drugiej strony, żeby nam się od, za bardzo nie przesuszyła. Także trzeba o tym pamiętać. Tutaj przesuszenie nastąpi, jeżeli będziemy trzymać ją w zbyt wysokich temperaturach, natomiast z tą wilgocią jest wtedy, kiedy właśnie po pierwsze dobrze nie obsuszymy naszej karpy, a potem będziemy trzymać w wilgotnym pomieszczeniu.
Ja wczoraj, wiedząc o tym, że przymrozek prawdopodobnie przyjdzie, bo u nas wczoraj wyszłam rano i myślę sobie, nie było, ale super. Ale na Instagramie wszystkie koleżanki pokazywały te dalie, takie wiecie, zwieszone główki, więc pomyślałam sobie, idę zbierać ostatnie kwiaty. Mam w domu taki wielki, wielki bukiet café au lait, która w tym roku po prostu kwitła niesamowicie i jeszcze chwilę się nimi pocieszę w domu. No a tutaj z kafe już nic nie będzie, natomiast widzę trzy dalie, które wyglądają, jakby w ogóle żadnego przymrozku nie było. Także nie wiem, czy to jest tak, że niektóre odmiany może są trochę bardziej odporne, a może czasami jest tak, że wiecie, jak idzie fala przymrozku, to ona u mnie w ogrodzie to bardzo dobrze widać, że jest taki po prostu tunel, gdzie ten zimny wiatr idzie w specyficzny sposób i on dokładnie przechodzi tak tutaj. E, mogę pokazywać nawet wiosną na moich roślinach, gdzie są uszkodzenia mrozowe, że ewidentnie idzie taki podmuch zimnego, zimnego wiatru. Także kafę będę wykopywać, ale nie dzisiaj, bo po pierwsze nie mam prądu i nie wypiłam odpowiedniej ilości kawy. Zrobię to w tym tygodniu, ma być dużo cieplej i wydaje mi się, że będzie mi się wygodniej pracowało. Zresztą tak bolą mnie mięśnie po tym całym tygodniu. Zbieram liście, słuchajcie, trawnik mam tak codziennie zasypany taką ilością. Działam, kopię, także dzisiaj jest taki dzień, w którym będę się relaksować, tylko chwilę sobie tutaj z Wami porozmawiam, a potem może dzisiaj wyruszymy do miasta na jakąś dobrą kawę, Michał, co? Chyba to jest jakiś dobry pomysł na to. Czy u Was też tak prądu nie ma w tym roku? Bo my tak trochę się martwimy, bo w tym tygodniu to już było dwa razy i nie tak, że chwilę. Nie było od ósmej do piętnastej, dzisiaj już nie ma też od dziewiątej i tak mamy już popołudnie, więc dajcie mi znać, czy u Was też są takie problemy. Mam nadzieję, że to się nie będzie powtarzało, w szczególności zimą, bo boję się trochę o nasz piec. Ale kucnęłam tutaj, słuchajcie, pąki kwiatowe na ciemiernikach już są zawiązane, także będziemy na pewno cieszyć się zimą pięknymi kwiatami. Tutaj mam tą odmianę Ice and Roses, tam jest ileś jeszcze potem pododmian, czy to jest grupa Ice and Roses, a potem mamy ileś odmian. Przepiękne, one są tak żelazne. To są takie ciemierniki, które w tym roku wzięłam od pana Zemona, które nie, one nie kwitły. Wzięłam tylko i miałam ileś, <laughs> powsadzałam w różnych miejscach w ogrodzie, bo ciemierniki to jest taka roślina, która, słuchajcie, ona nawet w tym roku latem mi kwitła, ale najważniejsze jest to, że kwitnie zimą, bardzo wczesną wiosną. Te kwiaty wydają się aż, to jest taki jakiś kosmos po prostu. Macie tak wszystko w ogrodzie, jest takie beznadziejne i potem nagle kwiaty, które niemalże wyglądają czasami jak storczyki, pojawiają się w ogrodzie. Uwielbiam po prostu i już nie mogę się doczekać, jak tutaj będzie wyglądało w tym roku, bo tej właśnie odmiany Ice and Roses, która wydaje się być chyba najbardziej odporną i najobficiej kwitnącą w naszym ogrodzie. Także czekam, czekam, super, bo wiecie, jak tak kończy się sezon, to tak jest smutno, że już będzie mało kwiatów, więc jak widzę coś takiego, to po prostu od razu jestem pełna energii. Dużo pytań od Was przychodzi o byliny. Co się dzieje z liśćmi bylin na zimę? I to naprawdę zależy od rodzaju bylin. Część z nich będzie reagowała bardzo szybko, przyjdzie przymrozek nawet lekki i liście Wam zczernieją i one będą po prostu obsychały.
A część bardzo długo, nawet przy większych przymrozkach, jeszcze te liście będzie trzymać. I tutaj już zależy od tego, jaka to jest bylina. Najbardziej żelazną byliną, która bardzo dobrze zimuje w prawie całym ulistnieniu, jest żurawka. Zobaczcie, tutaj mamy przeróżne żurawki w donicach. Jak możecie zobaczyć, lekki przymrozek zupełnie żurawek nie rusza. Tutaj obok mamy begonię i zobaczcie, <laughs> już tutaj od razu reakcja była. Natomiast jeżeli chodzi o żurawki, ja w ogóle nie wycinam ich liści, wycinam wiosną tylko te, które są brzydkie. Bardzo często one zimują w pełnym ulistnieniu i super to wygląda zimą, że mamy właśnie gdzieś tam liście. W ogóle mam takie przemyślenie w temacie żurawek, że to jest jedna z bardziej żelaznych roślin. Opowiadałam Wam już kiedyś o tym, że żurawki u mnie była robiona jakaś taka przebudowa i pan podkopywał ziemię, tak rzucił te żurawki tak na taką jakąś kubkę ziemi, tak tam sobie były przez trzy miesiące zimą. I ja byłam przekonana, że one po prostu tam padną. Gdzie tam? One po prostu bez problemu sobie zakorzeniły się w tej, w tej kupce ziemi przez zimę i fantastycznie wyglądały przez następny sezon. To był dla mnie taki po prostu argument za tym, że to jest roślina, której nic nie ruszy. Natomiast różnie byliny reagują. Zwróćcie uwagę, że pomimo tego, że przymrozku jeszcze do zeszłego tygodnia nie było, liście funki zaczęły już żółknąć, obsychać. U mnie w zależności od punktu w ogrodzie był to oczywiście różny etap, ale większość z nich zielona już czy nie jest. I potem te liście się robią takie po przymrozku, takie glutowate. Także one mogą szybciej nawet tracić liście. Kocimiętki na przykład u mnie będą trzymały liście spokojnie, aż tam przyjdzie jakieś takie minus pięć, zaczną wyglądać dużo, dużo gorzej. I teraz co robić z tymi liśćmi? Możecie nie robić nic, możecie zostawić je na całą zimę i dopiero ściąć je po prostu przy ziemi wiosną. Byliny mają to do siebie, nie wszystkie, chociaż tak jak widzimy w przypadku żurawki, ale w większości przypadków ich liście po prostu zczernieją, zrobią się takie zeschnięte i na wiosnę wszystkie świeżuteńkie pędy wyjdą nam z ziemi i proces tego ich życia naziemnego rozpocznie się od nowa. Ja część bylin usuwam, dlatego że po pierwsze sadzę rośliny cebulowe, a po drugie po prostu nie chcę mieć tak dużo pracy wiosną. Są oczywiście teorie na ten temat, że jeżeli zostawimy część naziemną na zimę, to one lepiej zimują. Ja ścinam jesienią i nie widzę żadnych problemów z nimi, bez problemu mi odbijają, ale może rzeczywiście, jeżeli dopiero co posadziliście byliny, to lepiej te liście na zimę zostawić. Przede mną jeszcze mnóstwo wkopywania bylin, bo zamówiłam jeszcze trochę nowych i rozchodniki. Słuchajcie, bardzo ciekawe takie niskie odmiany. Mam nadzieję, że jeszcze Wam pokażę w wideo, jakie będę sadzić. Miejmy nadzieję, że będzie pogoda spoko. Natomiast chciałam jeszcze Wam powiedzieć o jednorocznych. Jednoroczne, tak jak moja begonia, widzicie, one już niestety tak mogą zareagować, że całkowicie nam padają. Także te rośliny, w szczególności jeżeli są obok innych roślin i one już po tym przymrozku będą wygniwać, to warto je po prostu usuwać i kompostować i zrobić sobie miejsce, na przykład tam, gdzie ja mam heliotropy, to już zamierzam zaraz sadzić rośliny cebulowe. Przyjechały do mnie właśnie tulipany, także to jest plan na przyszły tydzień. Natomiast oczywiście wszystko właśnie, co wygląda tak średnio, staram się na bieżąco sprzątać, żeby wiosną mieć bardzo dużo energii na działania takie jak cięcie, a nie sprzątanie tego w kółko i w kółko. To co, może zabiorę Was jeszcze na front, tam zobaczy, zobaczę, jak szałwia Amistad i Supertunia. Front jest takim punktem ogrodu, w którym przymrozek zawsze uderza najmocniej. Ewidentnie było zimno. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać, jak wygląda szałwia Amistad. Zobaczcie, tutaj już widać, że przymrozek poszedł. Z nimi też będę robić tak, ponieważ chcę w tym roku spróbować je przezimować w szklarni. I ostatnio dostałam ciekawe pytanie, bo ja mówię o tym, że zadołuję ją w szklarni. I przyszło pytanie, ale co to znaczy zadołować w szklarni? Roślinę wrażliwą na przymrozki, którą chcę spróbować, tak wiecie, spróbować, czy ona przetrwa, bo dziewczyny mi pisały na Instagramie, że udało im się je przezimować. Zetnę tę roślinę tyle od ziemi, przekopię ją do donic i te donice zadołuję, co oznacza, że doniczkę wkopuję w ziemię. Zawsze doniczka, która będzie chociaż bryła korzeniowa większą warstwą ziemi obsypana, jest większa szansa na to, że roślina nam przetrwa. Ja zrobię jeszcze dodatkowo tak, że obsypię je kompostem wokół, to jeszcze jest dodatkowo w szklarni. Szklarnia jest na wyniesieniu, więc tam ryzyko tego, że ta ziemia tak bardzo mocno przemarznie, jest dużo. Ryzyko jest dużo niższe, niższe, <laughs> tak. Jedno jest pewne, na pewno w przyszłym roku szałwię Amistad będę sadzić na tyle rabaty, bo ja nie spodziewałam się, że one są tak olbrzymie, ale mam świetny pomysł, gdzie w przyszłym roku one się pojawią i jestem ciekawa, czy tam dadzą radę. Zobaczymy, zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Przede mną możecie zobaczyć liście piwonii. Co ciekawe, ja w tym roku sadziłam piwonię Itoh, nie wiem, czy pamiętacie na kanale. I liście piwonii Itoh ciągle są zielone i w ogóle nie mają takich, nie zmieniają się tak jak te liście piwonii. Staram się zostawić je jak najdłużej, dopóki jakiekolwiek ślady zielonego widzę, to wiem, że jeszcze jakiś tam proces fotosyntezy zachodzi i do tego czasu zostawiam liście. Potem ścinam je około dziesięć do piętnastu centymetrów od ziemi, żeby pamiętać, gdzie piwonia rośnie i żeby wiosną nie podeptać tych świeżo wychodzących jej pędów. To też jest bylina i nie ma nic gorszego niż jak wychodzą te świeże, wiecie, takie śliczne pędy, a wy wiosną gdzieś tam sprzątając czy ściółkując nogą. Zdarzyło mi się i po prostu myślałam, że tam się zapłaczę. No ale dlatego, dlatego zostawiam te pędy, bo wiem, gdzie roślina jest i wiem, że na nią nie nadepnę. Słuchajcie, muszę zobaczyć supertunię, pewnie będziecie słyszeć agregat u mojego sąsiada, bo ciągle prądu nie mamy. No i niestety tak tu się wszyscy ratują agregatami, bo mamy tutaj sporo firm, sporo ludzi po prostu pracuje z domu i te wielogodzinne przerwy w, w prądzie są naprawdę wkurzające. Supertunia, jak możecie zobaczyć, wygląda dużo gorzej niż ta na tarasie. Liście mają się dobrze, natomiast wszystkie kwiaty zostały zmrożone.
Natomiast róża Garden of Roses, słuchajcie, ja, w tym roku ona naprawdę jest przodowniczką pracy, żadna róża nie kwitła tak jak ona, ona po prostu ciągle, tu są pąki, ona <laughs> ciągle kwitnie, ciągle tutaj jest kolor. Gdybym miała na przykład zakładać nowy ogród, to postawiłabym na tę odmianę, bo ona od czerwca miała może dwa tygodnie przerwy, że nie była obsypana kwiatami, także super. Zastanawiam się, co zrobić z tą supertunią, bo myślałam, że ją usunę, ale widzę, że te liście mają się tak dobrze. Chyba leciutko tylko zetnę te kwiaty i zobaczymy. Słuchajcie, ma być ciepły kolejny tydzień, a kto wie, może jeszcze nam zakwitnie, także, a może nie. Dam jej jeszcze szansę i zobaczymy, co, co będzie dalej. Chciałam Wam jeszcze na koniec pokazać mój klon Seiru, ten zielony, który był przy garażu. Pokażę Wam, jak on niesamowicie wybarwił się na jesień. Coś po prostu fantastycznego. Piękny kolor. Jak wiecie, klon Seiru jest nowym dodatkiem w naszym ogrodzie. To jest klon w donicy. Pokazywałam Wam go w wideo o O ogrodzie w donicach. E, możecie zobaczyć, jak go sadziłam. Był pięknie zielony i byłam bardzo ciekawa, jak on będzie wybarwiał się jesienią. Bo wiecie, zdjęcia w internecie to jest jedno, a potem chciałam zobaczyć, jak na żywo będzie wyglądał. Nie spodziewałam się, że będzie miał tak przepiękny czerwony kolor. No po prostu jest to coś obłędnego. Jestem zachwycona. Klon Seiru na razie będzie tutaj jeszcze stał przy ścianie domu. Myślę, że lekkie przymrozki nic mu nie zrobią. A wtedy, kiedy zgubi liście, przeniesiemy go do szklarni i tam będzie zimowany. Wydaje mi się, że na pewno lepiej to przeżyje. Raz w miesiącu gdzieś będę przychodzić i obficie go podlewać. Natomiast fakt, że nie będzie dręczony takimi zimnymi wiatrami, myślę, że po-, pomoże mu przetrwać dobrze zimę. No mam nadzieję, że będzie ok. No dobrze, słuchajcie, ja się chyba zbieram na tę kawę do miasta. Weekend trzeba jakoś dobrze, dobrze zacząć. Dajcie mi znać, jak u Was, jak u Was z prądem, jak u Was z przymrozkiem, jak u Was z energią na jesień. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorek o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. We wtorek czeka na Was fantastyczna zupa z pieczonej dyni. Koniecznie zajrzyjcie.